Cześć kochani, witajcie w moim chaosie. Jest już przed świętami. Pierwszy raz to wideo chyba naprawdę wrzucę tak w tym momencie, kiedy je nagrałam, czyli przed świętami. Musi się udać. Podzielę się z Wami trochę, co obecnie się u mnie dzieje, a dzieje się, bo pierwszy raz wrzuciłam na Etsy moje kartki, kartki świąteczne, które sama narysowałam i zaprojektowałam, wydrukowałam i można je na Etsy zamówić. E, jeszcze nawet też e, drugą kartkę oprócz tej, ale to mam tutaj teraz w rękach, e, ich zamówiłam taki stosik. One są w środku puste, więc można je wypełnić i tutaj wpisać swoje życzenia. Z tyłu jest napisane, że to ja zaprojektowałam. No i one mają tutaj takie symbole słodkie, szwedzkie, świąteczne. Ja każdą kartkę składam przed wysłaniem. To się obecnie u mnie dzieje, ja to codziennie teraz robię. Mam do tego bardzo ładne czerwone, mam zielone koperty do tych innych kartek, bo one są w takim stylu bardziej zielonym. Mój kot miauczący w tle. I mam do tych kartek e, piękne czerwone koperty i wkładam to do środka i wysyłam tyle kartek, ile ktoś zamówił. No więc to się obecnie u mnie dzieje i to tutaj, tutaj mam nożyk do wycinania tych kartek i, i pocztówki i już też zapakowane um, kartki. Mm, no i tak, więc na tym jestem ostatnio bardzo skupiona. Ale oczywiście nie, nie porzuciłam YouTube'a i dalej go robię, e, ale oprócz YouTube'a robię też Instagrama. Więc koniecznie mnie tam śledźcie, bo tam jestem więcej, tam jestem umalowana i tam jestem tak bardzo spontaniczna, bo jak po prostu mam jakiś pomysł na dwusekundowe, trzysekundowe wideo, to go nagrywam, e, relację taką z tu i teraz i to wrzucam, a YouTube'a zawsze trochę montuję, się nad nim zastanawiam. No ale dobra, do rzeczy. E, na Instagramie zrobiłam dzisiaj pierwszy remix rolki. Co to jest remix rolki? W skrócie e, jest wideo czyjeś, które mnie bardzo zainspirowało, językowe, i ja jakby stworzyłam swoją wersję tego, więc oto i ono, pokazuję.
Hey, ich weiß, dass du vor kurzem eingezogen bist. Ich dachte, wir könnten was zusammen machen. Vielleicht zeige ich dir die Gegend oder ich bringe dir ein bisschen Polnisch bei. Also lass mich wissen, wann du Zeit hast und dann machen wir es aus. Tschüss! Hallo, mein neuer Nachbar. Du wohnst hier neu, oder? Ja, ich und du gut zusammen was machen, machen Sachen. Ich kann dir hier zeigen und wir können Bigos Bier trinken. Tschüss!
Polecam Wam kursy języka angielskiego Marty. Jak widzicie w tym wideo jest bardzo kreatywna i ma super pomysły na przekazywanie wiedzy. Ja oczywiście zremiksowałam to z językiem niemieckim, no bo to jest jakby moja bajka. I jak to nagrałam, to sobie zdałam sprawę, kurczę, przecież to jest idealne zdanie dla Was, osób uczących się języka niemieckiego, które dopiero co przyjechały może do Niemiec, na wysłanie komuś audio, komuś innemu, kto się na nowo wprowadził, do kogo chcecie zagadać, do kogo chcecie, wiecie, wysłać taką pierwszą wiadomość. Więc czytam je jeszcze raz, tak bardzo wyraźnie dla Was. Hey, ich weiß, dass du vor kurzem eingezogen bist. Ich dachte, wir könnten was zusammen machen.
Vielleicht zeige ich dir die Gegend oder ich bringe dir ein bisschen Polnisch bei. Also lass mich wissen, wann du Zeit hast und wir machen was aus. Tschüss! To jest audio, które możecie nagrać komuś albo przeczytać z kartki. Takie, takie, wiecie, idealne na wstęp rozmowy. Nie przedłużając tego wideo, bo wiem, że lubicie też krótkie. Wrzucam Wam oczywiście w opisie też link do mojego Etsy, żebyście, jeżeli jesteście w Niemczech i chcecie taką kartkę z takimi, takim niemieckim napisem wysłać rodzinie, znajomym, a pewnie wysyłacie kartki, to możecie sobie zamówić. To będzie dla mnie e, duża pomoc i no, ogromny gest, e, taki bardzo miły, że ja coś tworzę, a Wy to kupujecie. Każda jedna pojedyncza kartka się liczy. Przyślijcie mi wtedy też koniecznie zdjęcia na maila albo na Instagramie mnie oznaczcie, będzie mi bardzo miło i też to dalej udostępnię. E, nie wiem, czy się przed świętami jeszcze zobaczymy tutaj. Więc jak co, to wesołych świąt, a w każdym razie miłego dnia. Cześć!